Mi proszę, ten film Sekielskiego, ty jako były kapłan, jak to odbierasz, tą sytuację obecnie z tym filmem związaną?
No dobrze, dobrze, że powstał, bo ludzie nie są świadomi problemu.
Czyli Kościół ma taki problem, że tam jest tuszowany.
Pewien, pewną systematykę działania osiągają najlepsze wyniki. Tak, tak to wygląda.
Trafiłeś tutaj do Wołowa na parafię i ucieszyłeś się, że jesteś no w sumie u siebie, że tak powiem, tak?
Tak można powiedzieć, tak.
I jak to porów- gdybyś porównał wołowską parafię z, nie wiem, z Anglią, czy tam, nie wiem, z Kozanowem, inni ludzie, inny mental?
To jest zupełnie co innego.
Bardziej religijni, mniej, mniej religijni. Jak to by, jeszcze byś chciał tutaj dodać, dopowiedzieć do tej sytuacji?
Pozdrowić wszystkich Wołowian i w tej sytuacji chyba, jeśli chodzi o ten film, żeby, żeby byli tak, żeby byli czujni na kontakty swoich dzieci z, z dorosłymi ludźmi, ponieważ z tego, co można się dowiedzieć i z pierwszej i drugiej części filmu i w ogóle, powiedzmy, z mojego oglądu rzeczywistości, takie urazy, które człowiek
Mhm. Sekielskiego film. Mhm. Ma.
ma z dzieciństwa, przenosi na życie dorosłe i to jest czasami nie do odwrócenia, więc, więc po prostu, żeby zachować czujność.
Mhm. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.